Witam was wszystkich bardzo serdecznie już w siódmym vlogu w tym miesiącu. Jest to już dokładnie tydzień nagrywania vlogów. Ani razu się jeszcze nie poddałem. Jest 9:48, wstałem do 9:30. Trochę długo. Ja dawno tak długo nie spałem, ale dzisiaj jest 7 grudzień, czyli trzeba otworzyć czekoladkę. Ja tutaj już wcześniej znalazłem. Chciałem jeść, ale przypomniało mi się, że muszę nagrać vloga. Zobaczymy, co to będzie. Ja podejrzewam, że renifer. Chociaż renifer był wczoraj chyba. Ale zobaczymy. Gwiazdka. O, taka gwiazdka. Właśnie gram se w GTA San Andreas Multiplayer. Mam na serwerze Gold Part Polska adres, że tak powiem, tego serwera. Będziecie mieli w opisie. A tutaj jest mój nick GPP Quadro. Mogę wam pokazać moje statystyki. Konto jest od 2016 roku. Czas przegrany to 338 godzin i reszta sobie możecie popatrzeć, jeżeli się na tym znacie wszystko. A glitch to jest na razie 100 sekund, bo dawno nie robiłem i się nie zaktualizowało. I mam tutaj takiego moda first person, który jest na serio fajny. Jest to po prostu taka pierwsza osoba. I będę musiał zaraz ładować aparat, bo mam 19%, ale mam nadzieję, że do wieczora mi starczy. Jak nie, no to po prostu zacznę ładować. A tutaj se wpieprzam takiego wafelka. Także ja już wróciłem, jak mogliście zauważyć, gdzieś szedłem, ale zapewne nie wiecie gdzie. Szedłem znowu do paczkomatu. W czwartek byłem, w piątek, a teraz w sobotę byłem po paczkomat. Ogólnie to były jakieś żarówki. Tutaj gram sobie w Robloxa. O, tutaj sobie... Serio? Bo nie było mnie 20 minut i mnie wywaliło. A dobra, luzik, już jestem. <laughs> Dobra, ja właśnie piłem Eurotracka. Będzie się pobierało podobno 35 minut, w co nie wierzę, bo to nigdy tak nie jest. I kupiłem go na przecenie za 17,50. Czajcie to, za 17,50 i mam teraz 22 zł i 51 groszy na koncie. A tutaj gadam z kolegą. Siema, właśnie gram w Robloxa. Jest to Pet Simulator 2. Gra spoczko. Tu jestem ja, tutaj mój pecik i gram z tym pasztetem. Nie no, żartuję. <laughs> Jest 16:11. Jeszcze 2 godziny i będę musiał kończyć vloga, bo będę musiał go zmontować i wrzucić. Nie jest jakoś mega długi, jakoś mega ciekawy, ale jest sobota, więc też chcę trochę odpocząć i właśnie tutaj muszę sobie zebrać trochę hajsu. Dobra, teraz idziemy tutaj, żeby zbierać kolejny hajs. To jest Wiem, to jest złe, że wykorzystuję zwierzęta do wydobywania pieniędzy, no ale takie życie. Trzeba sobie w życiu jakoś radzić. To jest moje konto, możecie dodawać, Lekosek nazwa. Możecie dodawać, akceptuję wszystkich moich widzów. Konto jest chyba od 2016 roku albo 17 w sumie, nie wiem. I tak sobie gram. Teraz muszę sobie tutaj to zebrać i kolejny. I tak ciągle, aż będę miał wystarczająco dużo hajsu, aby zdobyć kolejne pety. Ja już mam 21 level, 4174 hajsu oraz 63 diamenty. Jeszcze nie wiem, co oznaczają te diamenty i wydropiło mi naprawdę dużo hajsu teraz. Teraz idziemy do rakiety. Nie, jeszcze do beczka. Beczkę weźmiemy i idziemy do rakiety. Już jesteśmy przy tej rakiecie i klikamy E i ciekawe, co się stanie. A, on już akurat wyleciał. Dobra, i zobaczymy, co się stanie. Uwaga. E. I wow, ale mnie wywaliło gdzieś. Traveling to beach. O kurde, jesteśmy na jakiejś plaży. Kurde, ale ładna. Ale ładnie tu.
Dawaj za mną, bo tam skrzynka jest.
Idziemy za nim, bo tam gdzieś jest skrzynka. Wow, ale to ładnie wygląda. Jest godzina 17:17. Jeszcze godzinę będę nagrywał vloga, potem zacznę montować, bo muszę go jeszcze dzisiaj wstawić. I żeby był dłuższy, to trzeba coś zrobić po prostu. Czyli trzeba odejść od komputera i zrobić coś pożytecznego. Na przykład tutaj mam kubek, który trzeba odnieść, bo zapomniałem odnieść, więc teraz pójdę i to odniosę. Dobra, jak widzieliście, odniosłem kubek oraz to tyle z tych pożytecznych rzeczy na razie. Nie planuję na razie nic zrobić. Wiem, że vlog jest nudny, ale jest sobota i nie chcę za dużo też nagrywać, żeby po prostu się nie męczyć. Po prostu mam szkołę w tygodniu i wiecie, jak to jest. No, trzeba się uczyć na testy różne, trzeba odrabiać zadania, muszę nagrać vlog, zmontować. Zamknij mordę. Oraz muszę też zrobić miniaturki. To nie jest tak szybko i dlatego też te vlogi będą teraz w sobotę, będą trochę nudniejsze, ale jutro będę urządzał pokój na świąteczny, więc musicie być koniecznie. Zanim zrobię jeszcze tosty, to muszę otworzyć tą paczkę. Już otworzyłem, a w środku jest folia bąbelkowa. Dużo tej folii. I jedna żarówka mi właśnie wypadła. O kurde, ile tego jest! Na początku oczywiście pierwsze to trzeba wyjąć tosty. Zrobię sobie na razie jednego tosta. To wyrzucę.
Teraz trzeba to zamknąć i przycisnąć, żeby się to ładnie przecięło. Teraz trzeba poczekać około 3 minuty, aż wszystko ładnie się opiecze. Dobra, trzeba sprawdzić, jak to wygląda. No, jeszcze chwilka. Dobra, wystarczy. Trzeba to już wyciągać. O kurde! Nic. Trzeba to wyłączyć i brać i jeść. Ja już zrobiłem tosty. Wyglądają one następująco, są bardzo chrupkie. A ja dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam 5% baterii w aparacie, także nic już więcej nie nagram. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby subskrypcja była na szaro. Łapkujcie, wpadajcie na mojego Instagrama, nazwa to Plutksa. Wbijajcie na moją grupę na Facebooku Ziomy Lekosa. I to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.